Witam, chciałem tak tylko na szybko nagrać, bo nie wiem, czy kojarzycie to autko. O właśnie to. Było na odcinku u Majora. Tutaj wam wstawię też linka tam w opisie do odcinka. O, tutaj widzę, że mamy cheatera na serwerze. No i ogólnie chciałem wam tylko pokazać ten w sumie filmik, gdzie kupowałem to auto, bo w sumie odkopałem to i tak przeglądałem folder i no i odkopałem ten filmik, więc sobie możecie zobaczyć. A jakbym jeszcze coś wstawiał ciekawego, to będę wstawiać, bo mam jeszcze jakieś stare, nieopublikowane filmy, więc jak stwierdzę, że są w miarę git czy coś, no to wtedy je wstawię, nie? Więc no, ja was odsyłam do tego filmiku właśnie, no i elo. Czekaj. Wojnie, jak na wojnie. Bierzemy Donata. Ty! Enter one player. Ej, ty jak ty to włączyłeś?
Co, ja to nie włączyłem. A co to jest?
Nie, bo włączyło mi jakby coś takiego, że battle chyba.
Ja nacisnąłem accept.
Włączyłeś?
Tepie nas gdzieś. O kurwa, gdzie nas tepie?
Zaraz następnie, czekaj, ja też kliknę accept. Poczekaj.
No to dupa, chyba będziemy się napierdalać.
Dobra, trudno, ale to i tak, tak to będzie nagrane.
A jednak nie. I co jest? Gdzie nas tepa?
Nie, jeszcze nie to było.
Ready?
Dobra, uwaga widzowie. Kupujemy.
<laughs> Ej, mi tepło do wulkanu. Ej, czekaj, bo ludzie wbijają.
Mnie nie tepło, lol.
Bo ja mam z chłopem mam Adriana.
Dobra, to kupione, dobra. To akceptnę na drugim.
Ej, co jest, chłopie? Ej, musimy obrabować te wszystkie rabunki jak najszybciej.
A z kim ty tam jesteś w ogóle?
Z jakimś chłopem z innego teamu. Mam Adriana. Cargo ship obrabować, jubiler, kasyno, cargo train i bank. Bank będzie najtrudniejszy. Cargo ship jedzie, debile. Co mać.
Dobra, ja jeszcze rozpędzę V-Maxa mniej więcej.
Aha, i tu czas mi mierzy, w ile to zrobię.
Daj. Dobra, V-Max. Dobra, to kończymy.